Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na naszym Symcaście, podcaście dotyczącym najważniejszych zmian w analizach mechanicznych, czyli Ansys 2021 R2. Są ze mną Konrad Kamieniecki. Cześć, Konradzie.
Cześć, cześć, dzień dobry wszystkim.
Wojciech Danek. Cześć, Wojtku.
Cześć, dzień dobry, witam Państwa.
Konrad i Wojciech to są nasi specjaliści do spraw analiz mechanicznych. Towarzyszy mi również Maciej Ginalski, dyrektor regionalny w Symkom.
Witam serdecznie wszystkich.
A ja nazywam się Barbara Kaźmierczak i w firmie Symkom zajmuję się marketingiem. Tak więc zaczynam. Konradzie, zaczniemy, myślę, od Mechanicala. Powiedz proszę, co uważasz za takie najważniejsze, najistotniejsze zmiany, na które powinniśmy zwrócić uwagę?
Cześć, dziękuję za głos. Zmian jest całkiem sporo jak na taki release, nie główny, tylko wśród. Dużo też jest zmian dotyczących samej obsługi oprogramowania i myślę, że na tym się skupię, bo to będę mógł tak na żywo pokazać, nie zanudzając Państwa o tym, jak poprawiły się na przykład wydajności obliczeń. Z punktu widzenia użytkownika pojawił się taki bardzo ciekawy przycisk, który się nazywa Resource, który pozwala nam oszacować, ile nasza analiza będzie potrzebowała pamięci i ile czasu nasz model może się przeliczać. Ja sobie kliknąłem taki, mogę tutaj sobie wyświetlić, ile pamięci zużyję w zależności od procesorów bądź w zależności od wybranego solvera. Dodatkowo program zasugeruje mi, który solver będzie wybrany, takie główne solvery do obliczeń. Tutaj możemy sobie to zobaczyć, to będzie, mi się wydaje, bardzo szczególnie przydatna opcja dla ludzi, którzy liczą na przykład na klastrach bądź w kolejkach, tak, więc będą mogli sobie oszacować, ile ich praca zajmie czasu. Druga taka opcja, która też może być wygodna z poziomu obsługi oprogramowania, z poziomu interfejsu, to jest warning w momencie, kiedy tą samą nazwę przypniemy na przykład do kilku różnych powierzchni. Tak? Tutaj mam dwie nazwy przypięte o tej samej nazwie do różnych powierzchni i mając coś takiego mógłbym się łatwo pomylić na przykład w warunkach brzegowych. Tutaj w tej chwili program nas ostrzega, że jedna nazwa została do dwóch różnych powierzchni. Także tutaj taka rzecz, która będzie nas ostrzegała. Inna rzecz, która może być przydatna w trakcie pracy z oprogramowaniem, na przykład szczególnie dla tych użytkowników, którzy działają na geometriach typu shell, czyli geometriach powłokowych, jest możliwość zdefiniowania, w jaki sposób ma tak, to znaczy, czy ma pracować jako membrana, czy ma również przenosić zginanie. Do tej pory tej opcji nie było. Tutaj jest ta opcja, widać ją teraz, możemy sobie podświetlić. Jak tutaj są warianty. Do tej pory trzeba było pisać odpowiednią komendę, nie każdy mógł się na tym znać, nie każdy mógł znać języka PDL. Teraz możemy sobie to wszystko zrobić z poziomu. Więc to są takie ogólne opcje z obsługi samego, powiedzmy, interfejsu.
Myślę, że teraz możemy przejść dalej, na przykład do nowości związanych z siatkowaniem.
Ja może jeszcze tylko dodam, Konrad, z doświadczenia wiemy, że te nasze obiekty typu name selections, one są bardzo, bardzo potężne, jeśli chodzi o pewnego rodzaju operacje logiczne, które możemy przeprowadzać na nich jeszcze na etapie siatkowania. Wspomniałeś o przejściu teraz do tego tematyki siatkowania i w sumie tak na dobrą sprawę ta zmiana, o której wspomniałeś, jest dosyć cenna, jeśli chodzi o nazewnictwo i bo to się tyczy też bardzo powszechnego błędu po stronie przepływowców, ale nagranie i ten podcast nie tyczy się tych analiz przepływowych, więc może nie będziemy rozwijać tego wątku, ale na pewno warto, ja będę zachęcał przede wszystkim tych moich przyjaciół do wysłuchania tej części odnośnie siatkowania, ponieważ w dalszym ciągu jest to, jakby nie było, narzędzie uniwersalne, które może służyć zarówno osobom, które zajmują się analizami wytrzymałościowymi, jak i analizami przepływowymi. I tutaj właśnie tego typu zmiany, o których wspomniałeś, mam wrażenie, że powstały też właśnie pod ich kątem, ponieważ to był jeden z takich częstszych błędów, który się pojawiał w momencie przejścia do solvera, kiedy mieliśmy problem właśnie z name selections, która była nazwana dokładnie tak samo jak inna i nie mogliśmy tego przy takich bardziej złożonych modelach znaleźć. Więc tyle tytułem może tylko komentarza, ale także, no tak jak wspomniałem, mi się wydaje, że odbiorcą tej części, o której teraz będziesz mówił, też będzie wiele osób po stronie przepływowej lub też nawet osoby, które się zajmują coraz częstszymi analizami sprzężonymi, prawda, czyli FSI.
Dokładnie tak, oczywiście. No tutaj często te opcje właśnie dotyczące interfejsu Mechanicala są w dużej części uniwersalne, jako też można ten interfejs wykorzystać do robienia siatek również pod przepływy, tak? Tak, wejdźmy w takim razie do siatkowania. Ja tak może zacznę na początku od takiej czysto strukturalnej opcji, ale później całą resztę, którą pokażę, swobodnie będzie mogła zostać również za CFD. Na co tutaj teraz chciałbym zwrócić uwagę, to jest tworzenie połączeń spawanych w programie do meszowania. Wyobraź sytuację, że mamy dwie płytki, one są typu shell, dlatego też tutaj się pojawia pomiędzy nimi przerwa, bo usunęliśmy grubość z modelu i chcielibyśmy te dwie płytki połączyć. Jakby opcja tworzenia spawów już była jako beta wcześniejszej wersji, natomiast tutaj się pojawiło kilka ciekawych udogodnień, które na pewno ułatwią życie. A jak taki spaw się tworzy? Dodajemy nową gałązkę do meszu, pokazujemy, z której krawędzi ten spaw ma startować i następnie ten spaw się w sposób automatyczny generuje, wygląda tak jak tutaj. Poza tym program dba o to, żeby siatka wokół spawu była bardzo regularna, co jest bardzo ważne z punktu widzenia poprawności wyników. Dodatkowo generuje też nazwa na elementach, które tworzą tak zwane Heat Affected Zone, czyli elementy, które cieplnie bardzo mocno, w cudzysłowie, ucierpiały spawania i to jest bardzo wygodne, dlatego że wiele norm mówi nam, żeby prezentować wyniki właśnie w tym Heat Affected Zone. Teraz ten Heat Affected Zone generuje się automatycznie, więc jakby mamy jedną operację tutaj z głowy. Kolejna rzecz właśnie w siatkowaniu to jest już to, co swobodnie może zostać wykorzystane również analizy CFD, nie ogranicza się tylko do meszu. To są właśnie takie nowe narzędzia, które się pojawiły tutaj w zakładce Pull. Możemy wyciągać geometrię 2D, geometrię 2D, bądź tworzyć tak zwany surface coating, czyli takie elementy powłokowe na jakiejś geometrii trójwymiarowej. Geometria, na której ja tutaj zacząłem pracę, wygląda w ten sposób, że miałem taką płytkę dwuwymiarową, to w zasadzie od tej strony można ją pokazać, z jakimiś otworami. Teraz właśnie wykorzystując te narzędzia Revolve na przykład, możemy bardzo łatwo stworzyć geometrię 3D, czyli z modelu 2D, na przykład osiowo-symetrycznego, możemy łatwo przejść na model 3D, definiujemy, ile ma być podziałów, z której powierzchni startujemy i powstaje nam fajna siatka trójwymiarowa. To też może być z powodzeniem wykorzystane do CFD. To, co jest fajne, oprócz tego, że powstała nam trójwymiarowa siatka, to wyciągnięte powierzchnie stają się ciałami, do których dalej możemy przypinać warunki bądź wykonywać na nich kolejne operacje. Kolejną operację, którą zrobiłem, to jest na przykład surface coating, czyli wybrałem sobie dolną ścianę tego swojego wycinka tortu, z niego surface coating, nadałem mu jakąś grubość, dzięki temu powstaje mi dodatkowa warstwa elementów, która może być na przykład, nie wiem, jakąś izolacją, wzmocnieniem, bądź co będziemy w stanie jakoś w modelu zaadoptować.
To są dokładnie te rzeczy, Konradzie, tutaj się może troszeczkę tak szybko wtrącę, że które były często możliwe, ale tylko i wyłącznie z poziomu właśnie skryptowania, z poziomu właśnie takiego użytkownika bardziej zaawansowanego i z dostępem do konsoli, które tekstowej, które często wykorzystywaliśmy właśnie do tego typu operacji, ale już na poziomie samego solvera, przynajmniej po stronie przepływowej.
To oczywiście jest... Proszę bardzo.
Tutaj rzeczywiście, powiem Ci szczerze, że chyba to jest moja ulubiona w tym momencie aktualizacja, <laughs> ponieważ rzeczywiście...
Tak jest. <laughs> No, opcja jest bardzo wygodna. Pokażę jedną fajną opcję, która też mi się wydaje przydatna.
No właśnie, bo Konrada
Tak, tak.
zapytamy na koniec o ulubioną zmianę, jak najbardziej.
A mnie zapytasz, Basiu?
Tak, to poczekajmy do samego końca, bo
No, ty już powiedziałeś.
ulubioną swoją na koniec zostawiłem. Słuchajcie, kolejna fajna zmiana jest taka, że która też może i w CFD, i w Mechanicalu, różnie można to interpretować, to taka dwuetapowa zmiana. Pierwsza rzecz to mamy takie narzędzie, które się nazywa Feature Detection, które pozwala znajdywać różne typy geometrii, powiedzmy, w naszym modelu. I na przykład ja sobie zażyczyłem, żeby znalazł otwory o średnicy, o promieniu mniejszym niż A następnie jest taka opcja Mesh Treatment i Washer Control. I ten Washer Control skutkuje tym, że pojawia mi się właśnie tutaj taka opcja Washer Control. Ona w tej chwili się wyłączyła, bo później już zrobiłem kolejną operację na tym ciele, ale Washer Control powoduje to, że pokażmy sobie całość modelu Unsuppress Body. Washer Control powoduje to, że powstaje nam taka fajna, regularna siatka dookoła otworów, tak? W przypadku analizy mechanicznej to może być zagęszczenie siatki w miejscu, gdzie chcielibyśmy na przykład modelować podkładkę i mieć zdefiniowany kontakt. A fajnie w analizie CFD w sposób automatyczny możemy sobie zrobić siatkę warstwy przyściennej wokół opływu walców, tak? Więc tutaj no, korzyści mogą być i dla ludzi, co liczą, i dla ludzi, co liczą CFD, tak? Więc tutaj no, wydaje mi się bardzo, bardzo fajna, fajna opcja związana z modelowaniem.
Czyli znowu się odnosimy do tych symcastów, prawda? Czyli symulacja i kasty. Ja tu widzę, że coraz bardziej właśnie te kasty wytrzymałościowców i przepływowców się jednoczą, wykorzystując te swoje właśnie narzędzia, właśnie przede wszystkim no, z pożytkiem dla tych pozostałych kast, prawda?
Tak, dokładnie. No myślę, że kolejna,
Czyli tak jak mówisz, no warstwa przyścienna, <laughs> jakby nie było, ale dla oczywiście.
no jakby nie było to. Tak, taka tutaj może uboga ta warstwa, no ale oczywiście mamy wpływ na to, jak ona będzie warstwa, jakie będą grubości, także tutaj możemy to fajnie zaadoptować pod CFD. Ale ostatnia zmiana, którą też chciałem Wam pokazać, jeszcze bardziej, że tak powiem, dyscyplinarna, bo dotyczy właśnie modelowania akustyki w Mechanicalu, gdzie to samo zjawisko też z strony CFD. Tutaj widzicie animację takiej fali, która sobie propaguje przez taki sztywny kanał z dwoma przeszkodami. Widzimy, co się z tą falą. To jest typowo akustyczna symulacja, więc tak można by powiedzieć, że mamy do czynienia z mechaniką płynów w analizie strukturalnej. To oczywiście było możliwe wcześniej, natomiast pomocą skryptów i mniej doświadczeni użytkownicy mogli mieć tutaj spore problemy, żeby taką symulację przeprowadzić. W tej chwili dzięki temu, że pojawiły się nowe w Workbenchu właśnie Coupled Field Transient, gdzie możemy sobie zdefiniować, jaką fizykalność chcemy realizować w danej objętości. Tutaj w tej chwili fizykalność typu acoustic. Możemy bardzo łatwo taką symulację przeprowadzić. Stworzenie takiego modelu to jest dosłownie 10-15 minut, nawet z czasem obliczenia. Model a la 2D, więc on się bardzo, bardzo szybko liczy. Tutaj tych fizyk możemy więcej manipulować ze sobą. Możemy strukturę z termiką, zagadnieniami elektromagnetycznymi, więc bardzo duży krok Ansysa w celu ułatwienia właśnie przeprowadzania takich multifizycznych symulacji.
No i
Wydaje mi się też tutaj, Konrad, że mieliśmy kilka właśnie takich ciekawych projektów w międzyczasie, prawda, dotyczących akustyki.
Tak.
Wspomnieliśmy o tych przepływowcach, wspomnieliśmy tak na dobrą sprawę właśnie o akustyce i tym jakimś takim wspólnym świecie. No, w sumie temat akustyki, ta aplikacja, no, jest pięknym połączeniem tych dwóch kast, <laughs> prawda, tych dwóch światów.
Tak,
Ale tu też jest o wiele w sumie bardzo ciekawy wątek, który się pojawił właśnie z LS-Dyną, prawda? Czyli ta akustyka, którą my byśmy byli do tej pory przyzwyczajeni w Mechanicalu, też ciekawie rozwija się pod kątem LS-Dyno, o której Wojtek za chwilę będzie mówił, prawda?
dokładnie. Tak, LS-Dyno jest zadziwiającym solverem, który potrafi chyba wszystko, więc na pewno warto zwrócić na niego uwagę.